Jakby wszystkie rządy poddawały nam kasę, to każdy by mógł sobie podróżować, gdzie tylko sobie chce, bo większość państw ma grupkę ludzi skorumpowanych, którzy zabierają po prostu kasę dla siebie i się bawią. Reszta ludzi cierpi. Tak samo tutaj w Zimbabwe też ogromne pokłady złota, diamentów, platyny, wszystkiego, a ludzie klepią biedę. Za 250 dolarów trzeba utrzymać całą rodzinę, z tego 100 dolarów idzie na dom, na utrzymanie domu czy na wynajem. Więc teraz sobie wyobraźmy, że te wszystkie pieniądze zwracają nam jeszcze ekstra z procentami za to, że nas tak obrabowali przez te wszystkie lata i się bawili za te pieniądze. Także trzeba oczyścić im konta wujków, babć, cioć i ludzi, którzy już nie są tutaj z nami na ziemi, ale widnieją jako ci, którzy na nich są zapisane te wszystkie rzeczy. Także powiem wam, że mała grupka ludzi niestety tasuje karty wszędzie. Tutaj hotelami się zajmują wszystkim, po prostu zagarnęli wszystko. Więc słuchajcie, koniec z fałszem, koniec z takim czymś. Ludzie się budzą. Coraz więcej ludzi otwiera oczy, że to coś jest nie tak. Dlaczego mała grupa ludzi zarabia kasę, a reszta musi płacić przeogromne podatki? Nie sądzę, że świat jest dla wszystkich i każdy powinien być traktowany tak samo. Jeżeli nie płacą oni podatków, my tak samo nie powinniśmy tego płacić. Więc jeżeli chcecie dołączyć do mnie na darmowy webinar, bo będę poruszać tematy energii, tematy właśnie prawdy, wszystkiego tego, czego nie można tutaj poruszyć, centr energetycznych, jak sobie pomóc, jak skorzystać z natury, z kryształów, to zapraszam Was bardzo serdecznie, szczególnie także terapeutów, którzy będą działali z ludźmi. Przed chwilą spotkałam terapeutki w Zimbabwe. Jedna jest kosmetyczką, druga jest masażystką i też rozmawiałyśmy właśnie o naturze, o olejkach. Także dołączajcie, napiszcie w komentarzu webinar, a wyślemy Wam link. Trzymajcie się, pozdrawiam z Zimbabwe.